Siema, z tej strony Kama zero dwa osiem dziewięć, ja was witam w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Mobile Legends Adventure. Moi drodzy, kampania dziesięć cztery, mm, wieża pięćdziesiąt sześć, dwudziesty ósmy level. No i tak wyglądają moje postacie. Co trafiłem wczoraj? Wczoraj trafiłem chyba z tego co wiem, przede wszystkim chciałem porównać do poprzedniego odcinka, to na pewno tutaj Vexana kolejna się trafiła, Martis się dzisiaj trafił i bodajże Alice. To są chyba te moje nowe karty z wczoraj. Także myślę, że jestem zadowolony, są to fajne karty. No Martis jest przede wszystkim kartą premium, więc na pewno jest ciekawą, ale co mogę <laughs> powiedzieć o tej postaci, to niestety niewiele, ponieważ no, no to są nowe karty, których po prostu jeszcze nie, nie, nie używałem, jedynie teraz, co sobie tutaj troszeczkę mm, klikam. Ogólnie wygląda to następująco, mamy kampanię dziesięć pięć, no nie jest, nie jest to jakoś mega, mega kampania, ale myślę, że tak sobie spokojnie, własnymi krokami idziemy. Niestety musiałem zrezygnować z gildii, bo nie wiem, w tej grze ogarniać ludzi do gildii to jest po prostu strasznie, naprawdę strasznie. Więc niestety nie mogę, no może nie, że nie mogę, ale po prostu za bardzo nie mam czasu, żeby się w to tak aż mega bawić. Więc niestety musiałem zrezygnować, dołączyłem do jakiejś tutaj gildii, chociaż znalezienie tutaj dobrej gildii też jest naprawdę, naprawdę ciężkie, więc przypuszczam, że jest to gildia taka, y, można że tak powiedzieć, y, na chwilę. Jak już wiecie, się troszeczkę tutaj podniosę levelem, to może po prostu znajdę sobie coś ciekawszego. Ok, możemy przejść do w sumie gildijnego bossa, bo chyba za dużo dzisiaj nie podniesiemy. Chociaż wiadomo, dzień się jeszcze nie skończy, mamy tak naprawdę godzinę szesnastą, ale, ale myślę, że tutaj raczej nic nie sprogresujemy. Mówię tutaj przede wszystkim, żebyśmy o na przykład Karichmet po, podnieśli yy, powyżej sześćdziesiątego levela. I kolejna łąka by nam tutaj wskoczyła. No niestety, niestety nie mamy tego piasku, co też jest troszeczkę słabe, no ale cóż zrobić, tak to wygląda. Mm, właśnie szkoda, bo na poprzednim serwerze miałem nawet tam C D K, taki kod w sumie, mm, który tutaj działał, dawał tysiąc diamentów. Niestety teraz już ten kod nie działa i chyba nie ma żadnych aktywnych kodów z tego co wiem, bo przeglądałem parę tam stron i niestety żaden kod nie działa, więc tu też szkoda, bo jesteśmy gdzieś tam te tysiąc diamentów do tyłu, plus jesteśmy pięćset za stworzenie gildii do tyłu, więc tak troszeczkę, troszeczkę to konto odbiega od tego poprzedniego. Ale tutaj jedynie jest taki plus, że po prostu zaczęliśmy tutaj od początku, tak naprawdę jesteśmy tam może osiem godzin do tyłu, więc jest to niewiele. No pozycja dwieście sześćdziesiąt osiem, jeśli chodzi o zwykły ranking, ale i tak patrząc na ludzi, jak tutaj grają, można zobaczyć, patrzcie, na przykład czterdzieści trzy tysiące jedenaste miejsce, więc niewiele gorszy. Zobaczcie, nawet gorszy, jeśli chodzi tutaj o mm, o ogólną siłę, ale no V I P-a siódemkę ma, nie? Ale V I P-a siódemkę ma, to ciekawe. Taka słaba siła, a... No okej, powiedzmy, że tutaj jakoś dziwnie dodaje, może po prostu jak ktoś... No tak, w sumie jak ktoś defensywny team nie dodał tak dokładnie dobrze, to, to po prostu tak mu pokazuje, bo dziwne, żeby miał V I P-a siódemkę i tak słaby skład. No ale tutaj V I P dwójka, czyli to mniej więcej tak jak u mnie. I pozycja, jak widzicie, dwudziesta siódma, dwudziesta szósta, więc spokojnie mógłbym tutaj sobie rankingową wbić na wyższy. W sumie możemy sobie jeszcze jeden atak zrobić. Znajdźmy coś może takiego atrakcyjnego. O, to myślę, że będzie spoko, ile oczywiście to wygramy. No on ma z... Uj, tu będzie ciężko. Powiem wam, że będzie ciężko. Ale czyżby nas ten Zilong tutaj rozwalił? No możemy spróbować. Chociaż, czekajcie, jeszcze tu pozmieniam coś. Chociaż ten, ten Zilong może naprawdę zrobić robotę. Tam jakoś się... No niestety przegraliśmy. W sumie możemy sobie zobaczyć. No i tak jak mówiłem, niestety, moi drodzy, tak to wygląda. Widzicie, jedna karta gra tutaj mega, mega robotę. No dobra, no trudno, no. Tutaj ranking to jest rzecz, że tak powiem, nabyta, po prostu kwestia mm, grania regularnego. No jeśli chodzi tutaj o obstawianie, no to obstawiłem w sumie trzy, trzy tak, że tak powiem, mm, mecze. Mecze w sumie takie pojedynki. Jak widzicie tutaj siedemdziesiąt trzy. Ja się na przykład sugeruję tutaj tym drzewkiem, czyli jak ktoś ma trzydziesty czwarty poziom, ktoś ma siedemdziesiąty trzeci, no to po prostu na niego stawiam. No różnica jest dosyć duża, więc też konto jest lepsze i rozwinięte. Tutaj zobaczcie poziom setny, a tutaj poziom pięćdziesiąty trzeci, więc też jest, można powiedzieć, że o wiele, wiele lepszy. Mógłbym jeszcze oczywiście patrzeć tutaj na rozwinięcie postaci, dokładnie mm, na rozwinięcie umiejętności, czyli tutaj jak widzicie cała góra mm, jest na maksa, na tutaj trzydziesty poziom, więc, więc tutaj, tutaj kolejna postać i kolejna, więc tym też mógłbym się sugerować, ale wiecie, to tak troszeczkę na szybko się niektóre rzeczy robi i później tak to mm, wychodzi. Jeśli chodzi o labirynt, to dopiero jutro będziemy mieli tutaj mm, jutro będziemy mieli odświeżony. Jeśli chodzi o ranking wieży, no to dwieście piąta pozycja też tak średnio nam idzie, ale mówię, ten serwer nie jest taki, że tak powiem, zaraz wam coś porównam zresztą do poprzedniego serwera, przelogu-, przelogujemy się na chwilę i tylko wam pokażę po prostu, co tam się działo przez też chyba trzy albo cztery dni, czyli o jeden dzień chyba dłużej tam grałem niż tutaj. Pokażę wam, jak tam wygląda sytuacja, bo faktycznie już się tam nie loguję, także czekajcie, bo tu jeszcze wygramy. No popatrzcie, także spoczko. To czekajcie, już od razu kliknę kolejny poziom, żeby, żeby tutaj nie stać w miejscu. Jeśli jest okazja, to bo oczy-, oczywiście tutaj mm, wbijamy poziomy.
Jeśli chodzi o odcinki, postaram się nagrywać codziennie, ale to może różnie bywać, bo jeśli się za dużo nie będzie działo, no to wiecie, chociaż jest to nowy serwer, więc przypuszczam, że dziać się powinno dużo. Summonów nie będę robił na odcinku, znaczy powiem tak, jeśli akurat będą diamenty i akurat będę miał chwilę, żeby nagrać, no to czemu nie? Oczywiście, że tak, ale po prostu nie chcę, wiecie, zostawiać i na przykład na ten odcinek, bo to, to się traci. Tutaj się traci z każdą tak naprawdę godziną niewykorzystaną. Gdzieś tam gdybym trzymał te summony przez te praktycznie dwadzieścia cztery godziny od poprzedniego odcinka i dopiero na odcinku chciałbym to pokazać, może odcinek byłby bardziej ciekawszy, ale ja bym tutaj bardziej tracił na progresie, więc, więc to jednak jest, są rzeczy ważne i ważniejsze, że tak się wyrażę, więc tak po prostu wybrałem, no i ale myślę, że nie jedne summony jeszcze zrobimy na odcinku i o to się nie musicie martwić. No okej, tutaj nie przyszliśmy, chociaż jest to pewnie do zrobienia, gdybym troszeczkę posiedział, ale, ale wiecie, o co chodzi. Mm, tutaj mamy te eventy, mm, te, te początkowe. No zobaczcie, tutaj dwadzieścia pięć kart musimy mieć pięciogwiazdkowych, żeby odebrać to. Powiem wam, że na tamtym koncie udało mi się i nie było to z tym jakoś większego problemu. Właśnie gdzieś po czterech pięciu dniach, no tutaj dopiero mamy jedenaście, więc no nie chcę tutaj nic mówić, ale tutaj start jest jakiś taki inny, bym <laughs> powiedział, jakiś taki po prostu troszeczkę słabszy, bo tam nawet chyba miałem, mm, że cztery legendarne mi chyba wyskoczyły w jednym, w jednych z summonów, co rzadko się zdarza, no a tam się po prostu udało, ale w sumie wam pokażę, bo to jest serwer trzydziesty szósty. Zaraz wam tutaj szybko się przelogujemy i wam pokażę mniej więcej, mm, co tutaj zrobiłem. Też właśnie w jakieś cztery pięć dni, no może, może sześć, ale, ale ten, ale to bym musiał jeszcze dokładnie mm, ogarnąć. Okej, a tu w ogóle jest jakiś event, czy co to jest? A, bo jest nowy event. A na tamtym serwerze go nie mam. Ciekawe. W sumie odbierzemy sobie, zrobimy taki szybki, szybki tutaj przeglądzik. No, siódmy dzień, ale okej, tak sobie zrobimy tutaj. Odbierzemy sobie tą postać. Okej, dobra, pokażę wam. Czekajcie, to nie tu. Tu mam takie postacie, zobaczcie, także Tie mam, bardzo fajna postać ja. No Tamros jest taki słaby, Vexana, mm, Schar, Grok, Karichmat, Akasi to są w ogóle trzy postacie, które dostałem premium za pierwsze losowanie, no po prostu coś niesamowitego. Xborka, Leslie, Clint, Laylee, Saber, Odette, Vexana, już tutaj widzicie kolejna, czyli cztery kopie aż. Czemu ona mi się połączyła? Ja nie mam zielonego pojęcia, czemu ona mi się połączyła. Czy to się nie zrobiło z automatu? Przecież ja bym tak Vexanę nie połączył, to ciekawe w sumie.
No nie wiem, coś popełniłem tutaj błąd. Ale no nieważne. No i tak wygląda właśnie moje konto, moi drodzy, nie? Ale teraz chciałbym wam pokazać y, arenę. I jak wygląda topka. Zobaczcie, moi drodzy, topkę. Dwa miliony on już tutaj ma. Yy... Czekajcie, o, zobaczcie, dwa miliony, rozumiecie to? Wiadomo, że tutaj drugi ma milion, tutaj w sumie trzech już ma, czterech ma powyżej miliona, więc po, po tak naprawdę tygodniu gry, no to tutaj jest o wiele większy progres, zobaczcie, nie? Tutaj naprawdę koleś mega ruszył, nie? Anny już tutaj ma, no nie wiem, to jest po prostu mega, mega, <clears throat> mega daleko. Także to zależy, jakie osoby grają akurat na danym serwerze. Wydaje mi się, że tam grają trochę słabsze i to lepiej wygląda. Ale dobra, przejdźmy sobie jeszcze. No tutaj nie będziemy niestety grali. Niestety, ponieważ no, no początek był na pewno ciekawszy niż tutaj. No ale wiecie, mm, o co chodzi. Okej, okej. W ogóle jak tak sobie przeglądałem trochę tą postać tego Martisa, czy jak on się tam dokładnie nazywa, to powiem wam, że naprawdę fajna postać. Jest jedna, jedną z lepszych tak naprawdę. Ogólnie wszystkie te karty w sumie tutaj z frakcji, jak ja to mówię, takiej premium, czyli Order i Chaos są po prostu fajne, ale ta jednak jest gdzieś tam jeszcze wyżej w tym rankingu, więc naprawdę, naprawdę spoko. No szkoda, brakuje pięćset diamentów. Postaram się dzisiaj coś zrobić, żeby je zdobyć i zrobić te samony, ale to nie będzie za cieka-, za łatwe. No tutaj dopiero nam się odblokowuje po jedenaście dwadzieścia i dwanaście dziesięć. W sumie jesteśmy na dziesiątce, więc może gdyby dzisiaj poszło. Dobra, kochani, bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. No i cóż, widzimy się w kolejnym. Do zobaczyska. Hej, pa.